Gościem studia telewizji Sądeczanin na Europejskim Kongresie Samorządów jest burmistrz Starego Sącza, pan Jacek Lelek. Witam.
Witam serdecznie.
Jest pan już drugi dzień. Wczoraj też pan był. Jakie szczególnie tematy pana zainteresowały? Jakie panele pan wybrał?
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, tutaj rzeczywiście mnogość tematów, które z jednej strony interesują, interesują każdego samorządowca, z drugiej strony mnogość rzeczywiście tematów, które tutaj były podane. Nie ukrywam, że szukałem takich bardziej związanych z pewną innowacyjnością, tego, co mnie interesuje, czyli coś, nad czym się na co dzień tak bardzo mocno nie spotykam. Więc ja przede wszystkim byłem na panelu odnośnie współpracy samorządów z małymi i średnimi przedsiębiorstwami. To jest jakiś taki element, który ciągle tak czuję, że wiele tutaj musimy się uczyć, muszę się ja uczyć, ale również, również samorządy w Polsce. To był akurat taki panel, gdzie pokazywano wiele przykładów z różnych krajów Europy, ale także takie tematy bliżej, tematy związane z edukacją, temat związany z polityką społeczną, tam kwestie karty dużej rodziny, współpracy samorządu z, z rządem, te panele ogólne, więc no generalnie rzecz biorąc, również odnośnie rewitalizacji, tematy związane z rewitalizacją, to akurat w przypadku Starego Sącza jest temat bardzo aktualny, bardzo ważny i, i w kontekście nowych środków, nowych, nowej perspektywy finansowej bardzo mnie ten temat interesuje.
No właśnie, właśnie to dostrzegam, że, że wybierał pan te panele i tematyki związane z nową perspektywą finansową Unii Europejskiej, która właśnie będzie premiować innowacyjność na przykład.
Dokładnie tak. Z jednej strony właśnie ta nowa perspektywa i też ta, co zresztą bardzo mocno tutaj też w wielu wypowiedziach pobrzmiewało, że to jest ta perspektywa, która ma nas przygotować do dalszego funkcjonowania już bez takiego mocnego dofinansowania. I, i to jest coś takiego, co mnie osobiście spędza sen z oczu. Jak zadbać o to, jak, jak rzeczywiście wykorzystać ten potencjał, jak przekształcić te możliwości, które dają finanse, bo widać, że tych finansów będzie całkiem sporo, choć nie tak bardzo łatwo dostępne, coraz trudniej dostępne, ale przede wszystkim tu nie chodzi o to, żeby już to, te finanse konsumować, żeby tylko poprawiać bieżącą jakość infrastruktury, ale przede wszystkim, żeby to przekuć na, na źródła finansowania w przyszłości. No i tutaj no, kluczowe się wydaje, że będą sprawy związane właśnie z rozwojem przedsiębiorczości.
Wśród wielu dyskusji, które się tutaj toczyły, jeden z tematów to, to jest potrzeba nowego rozwinięcia samorządów.
Rozwinięcia, zmiany nawet ustrojowej, stworzenia nowych warunków po dwudziestu pięciu latach funkcjonowania, że, że, że te samorządy już na tyle okrzepły, że mogą pełnić nowe funkcje, a prawo, ustrój jeszcze te, do tego nie dorósł niejako. Czyli że potrzebujemy zmian ustawowych, żeby samorządy znalazły swoje nowe miejsce w tej rzeczywistości.
No niewątpliwie tutaj z jednej strony rzeczywiście pobrzmiewa na tym kongresie, który jest w dwudziestopięciolecie reformy samorządowej czy samorządu terytorialnego w Polsce, pobrzmiewa z jednej strony olbrzymia duma i zadowolenie i tak tutaj nawet jeden z paneli, w którym uczestniczyłem, miał w swojej nazwie, że polski samorząd, czyli taki model eksportowy, czyli można pokazać bardzo, wskazać bardzo taki no, udaną reformę, reforma, kto twórcy tej reformy mówili, że reforma, której nikt nie chciał, a tak się po prostu akurat świetnie udała i wskazywana jest jako jedna z tych najlepszych, najbardziej udanych reform ustrojowych, które były w Polsce. Ale to jest tak, że nigdy nic nie jest rozwiązane raz na zawsze. Tak jak społeczeństwo dynamicznie się zmienia, warunki się dynamicznie zmieniają, zdobywamy nowe doświadczenia, tak samo reforma samorządu też na pewno jest reformą ważną. Choć nie ukrywam, że nie wszystkie pomysły jakby tam jednakowo mnie akurat się podobają. Uważam, że to jest akurat dotyczą sedna sprawy.
Ale nic w pańskiej działalności, w pańskiej pracy panu nie przeszkadza?
Nie, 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 nie. Znaczy właśnie chcę, chcę powiedzieć, że jak najbardziej wiele takich, wiele takich rzeczy jest. Coś, co tylko, znaczy odnoszę się do pewnych postulatów, które akurat nie zawsze na tym ta reforma według mnie po prostu powinna polegać. Co jest bardzo ważne, niewątpliwie samorządy dojrzały i na pewno warto dać im jeszcze więcej tej władzy, autonomii. Jesteśmy jednak w wielu przypadkach wykonawcami zadań rządowych, to na które nie dostajemy tyle pieniędzy, ile tak naprawdę powinniśmy dostać. Łapiemy się czasem prawą ręką za lewe ucho, żeby jakoś powiązać koniec z końcem, bo tak naprawdę przecież taki obywatel, który przychodzi do urzędu na przykład załatwić sprawy związane w Urzędzie Stanu Cywilnego, nie ma zielonego pojęcia o tym, że są to jakieś zadania zlecone, że to są zadania rządowe. On po prostu wie, że idzie do gminy załatwić sprawę, a jeżeli nie jest w stanie załatwić w odpowiednim czasie, odpowiednio szybko, no to po prostu jednak to pewne odium spada na samorząd.
Więc może ta gmina powinna przejąć te zadania od państwa. Niech to nie będą już zadania zlecone, tylko zadania własne.
No ja tak właśnie myślę, że pewne rzeczy oczywiście, pewne procedury mogą być procedurami rządowymi, ale już tak naprawdę nie nazywajmy tego jako, jako rzecz zlecona, tylko po prostu jako pewne zadania, które samorząd powinien przejąć, ale również powinien na to otrzymać odpowiednie, odpowiednie środki. Również tutaj no, pewien taki narzędzia, wiele ustaw, wiele działań po prostu mocno ogranicza działanie, taką niezależność samorządu, której w wielu takich czasem bardzo kuriozalnych przypadkach, na przykład związanych z dogadaniem się, nie wiem, samorządów na temat dowozu dzieci do szkół, bo czasem wypada, że bardziej yy, wygodniej, mieliśmy taki przykład z Nowym Sączem swego czasu, prawda, że dzieci, które akurat dużo bliżej miały do szkoły w Nowym Sączu i to było jak najbardziej, prawda, racjonalne rozwiązanie dla obydwu, prawda, stron, no to były problemy i długo trwały dysputy, spotkania na to, żeby ustalić, kto, kto może, a kto powinien zapłacić za, za dowóz tych dzieci do szkoły, żeby nie były, prawda, pokrzywdzone. Więc jest szereg takich rzeczywiście czasem drobnych rzeczy, które, które mocno utrudniają i ograniczają pewną władzę. Natomiast myślę, że akurat władza samorządowa jest pod tak silnym nadzorem i taką weryfikacją wyborców, mieszkańców, że tutaj tak naprawdę jest to znacznie silniejsze, znacznie ważniejsze niż kontrole, które, które i różne gąszcz przepisów, które potem są egzekwowane od samorządów, no, czy to jest zgodne z prawem, czy niezgodne z prawem. Tutaj myślę, że troszeczkę więcej mogłoby być takiej, takiej swobody i, i swobody i zaufania do samorządu, że rzeczywiście no, to, co jest troską o dobro wspólne, to, co jest potrzebne dla lokalnej społeczności, żeby były oczywiście pewne limity, muszą być postawione, żeby też nie, nie działać w jakiejś próżni prawnej, ale jednak tego zaufania powinno być zdecydowanie więcej.
I zaufania do samorządu.
W tą stronę powinna iść reforma samorządu. Myślę, że tutaj rzeczywiście to powinno być tak, że, że lokalne społeczności, lokalny samorząd, burmistrz, który jednak ma, burmistrz, wójt, który ma bardzo silny taki mandat społeczny po bezpośrednich wyborach, nadzorowany przez Radę, powinien jednak mieć trochę większe swobody w rządzeniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.